Dzisiaj pokażemy Wam przegląd monitorów 32-calowych. Dla tych, którzy szukają takiego monitora lub będą szukać, albo dla tych, których interesuje, dlaczego jeden kosztuje trochę ponad 1500 zł, a drugi niewiele ma do 4000 zł. Skąd ta dopłata? Zobaczmy. Przypominam o lajku dla zasięgu, to bardzo nam pomaga, dzięki z góry. Przy okazji interesuje nas jedna kwestia. Team płaski czy team zakrzywiony ekran? Piszcie w komentarzu, co byście wybrali. Przygotowaliśmy dla Was następujące monitory, zaczynając od najtańszego. Iiyama Red Eagle, 32-calowa oczywiście. Poczekaj chwilę. Cooler Master GM32, Samsung Odyssey G6 i najdroższy Predator 32-calowy. Pierwszym dylematem, który stanie przed nami wybierając monitor, niezależnie od jego wielkości, jest to, czy wybrać płaską wersję, czy zakrzywioną. I ten element też poruszymy, żebyście zobaczyli, jakie są plusy i minusy. Runda pierwsza to runda monitorów budżetowych, oczywiście w tej wielkości. Monitory za około 1600 do 2000 zł. I mamy właśnie iiyamę, która jest monitorem zakrzywianym, i Cooler Mastera, która jest płaskim monitorem. Zacznijmy od wyglądu i regulacji. Jeżeli chodzi o wygląd, no moim zdaniem Cooler Master prezentuje się znacznie lepiej. Bardziej elegancki, cieńsze ramki, no i w ogóle taki mniej toporny. Iiyama właśnie toporna, podstawa prostokątna, tutaj w Cooler Masterze bardziej designerska. Zdecydowanie podoba mi się bardziej Cooler Master. Jeżeli jednak weźmiemy pod uwagę regulację, tutaj już się proporcje zmieniają i lepiej prezentuje się iiyama. No bo zobaczcie sobie, o ile obydwa monitory są osadzone na szynach i możemy je podnieść do góry, i nawet Cooler Master jest w tym momencie moim zdaniem trochę wyżej, przynajmniej tak mi się wydaje, chociaż są to zbliżone wysokości, to jak opuścimy oba monitory, no to iiyama opuszcza się już niżej. Dalej zapytacie, ile możemy obrócić monitor. I w przypadku Cooler Mastera da się to zrobić, ale jest to 15 stopni. Jak widzicie, dość niewiele. Iiyama? Sami zobaczcie, 45 stopni, więc możemy sobie go już obrócić znacznie. A na domiar wszystkiego iiyama daje nam w tym przypadku możliwość zrobienia pivotu, czyli obrócenia monitora do wersji pionowej. Cooler Master tej opcji nie ma niestety. Cooler Master posiada matrycę IPS o rozdzielczości 2560 na 1440. Ma 1 milisekundę czasu reakcji i 165 Hz. W przypadku iiyamy mamy matrycę VA o identycznej rozdzielczości 2560 na 1440, również 1 milisekunda reakcji, ale trochę mniejsze odświeżanie, 144 Hz. Jeżeli chodzi o złącza, wygląda to praktycznie tak samo. W Cooler Masterze dostajemy tylko dodatkowo USB-C. No dobra, specyfikacja specyfikacją, ale tak naprawdę liczy się, jak wygląda praktyka.
A jeżeli praktyka, to ja, czyli Wojtek. I słuchajcie, wybór tej matrycy może się wydawać taki kierowany bardziej własnymi preferencjami. Lubię zakrzywione, wolę płaskie, bo lepsze, ale tak naprawdę ta decyzja dyktuje to, czy wybierzemy matrycę typu VA, czy matrycę typu IPS. A to są dwa zupełnie różne światy. Przede wszystkim matryca VA oferuje znacznie większy kontrast. Jeżeli gracie dużo w nocy i nie lubicie patrzeć na bardzo taki srebrzysty obraz czerni, taką rozsrebrzoną, to to będzie znacznie lepszy wybór. Dodatkowo mamy tutaj też troszkę większe jakby takie nasycenie kolorów, chociaż to też zależy od modelu. Możemy znaleźć matrycę IPS, jak w tym przypadku, która realnie oferuje znacznie większe pokrycie przestrzeni kolorów niż monitor od iiyamy. Natomiast jeżeli chodzi o samą prędkość, tutaj z kolei znaczną przewagę mają panele IPS. IPS-y charakteryzują się dużo lepszym czasem reakcji gray to gray niż te panele właśnie VA. Zwłaszcza w ciemnych scenach. Jeżeli gracie dużo w takich gier e-sportowych, w jakichś ciemnych zaułkach się znajdujecie, to tutaj ta matryca mimo średniego czasu dosyć dobrego będzie oferować i tak większe smużenie niż ma to miejsce w przypadku matrycy IPS. I tego nie należy łączyć z odświeżaniem, nawet jeżeli tutaj mamy faktycznie w tej chwili większe odświeżanie niż tutaj, ponieważ to jest bezpośrednio związane z czasem reakcji pikseli. Obydwa te monitory, jako że są budżetowymi modelami, w zasadzie nie oferują specjalnie wysokiej jasności. Mamy tutaj 400 nitów i tutaj w zasadzie też 400 nitów w trybie HDR. Ostatnia rzecz to input lag. Ten w zupełności jest niezależny od typu matrycy. To jest tylko i wyłącznie związane z elektroniką, jaką stosuje dany producent i w tym przypadku iiyama ma realnie niższy input lag, co akurat jest kwestią właśnie zastosowanej elektroniki, niż Cooler Master. Nie oznacza to jednak, że nie da się znaleźć matryc IPS z niższym input lagiem. Także input lag zależy od producenta. Wracając jeszcze do kwestii zakrzywienia. Może się wydawać, że zakrzywienie zniekształca, ale tak naprawdę dzięki temu zakrzywieniu niwelujemy troszeczkę jedną z większych wad matryc VA, czyli gorsze kąty widzenia. Siedząc na wprost takiego monitora, mamy do każdego punktu jego ekranu, powierzchni ekranu, taką samą odległość od naszych gałek ocznych. W przypadku matrycy IPS, która jest płaska, ten odległość do oka, do krawędzi będzie dłuższa niż do środka ekranu, ale w przypadku tej matrycy nie ma to znaczenia, ponieważ tutaj kąty widzenia są wszędzie mniej więcej takie same.
No dobra, ale możemy dopłacić do takiego monitora nawet 2000 zł. Dlaczego mielibyśmy to zrobić i jakie są te monitory? One teraz wjeżdżają na stół. 32-calowe monitory, ale już za ponad 3000 zł. Oczywiście ten sam klucz, jeden zakrzywiony, drugi płaski. Taki sam rozmiar matrycy jak w poprzednikach, jednak od razu wydają się takie masywniejsze. Jeżeli chodzi o wygląd z przodu, te ekrany są w dość podobnej stylistyce. Cienka ramka na górze i z boku, grubsza trochę na dole i tak samo jest w Acerze. Nawet podstawki są w dość podobnej stylistyce. Tak naprawdę różnice widzimy z tyłu. Acer taki bardziej trochę techniczny i kanciasty, Odyssey, no właśnie, jak to Odyssey, kosmiczny, taki bardziej obły. No i w Samsungu oczywiście gamingowy smaczek, czyli RGB z tyłu i bardzo delikatne z przodu, personalizowane. No i regulacja dla tych, którzy lubią mieć dużo opcji. Tutaj w Acerze jest szyna i Samsungu jest szyna. O, kable mnie trochę ograniczały. I zobaczmy, jak to się prezentuje. Tak możemy je wyciągnąć do góry, Samsung delikatnie wyżej. Jeżeli zanurzymy je na szynie, to tutaj mamy praktycznie tak samo, chociaż Acer schodzi trochę niżej. Regulacja na boki, tutaj Acer w ten sposób i jest to 20 stopni. Porównując z poprzednikami, wiemy, że można lepiej, tak jak było w przypadku iiyamy. Tutaj Samsung, no nie ma tego dużo, 15 stopni, tak jak w przypadku Cooler Mastera. Kluczowym argumentem, jeżeli chodzi o regulację, może być dla kogoś pivot i tutaj Samsung go posiada. Predator nie ma pivotu, dla kogoś to może być istotne. Zaczynając od Predatora, matryca IPS o rozdzielczości 2560 na 1440 pikseli. Czas reakcji pół milisekundy i odświeżanie 270 Hz. Jeżeli chodzi o złącza, to warto podkreślić, że są aż 4 wejścia USB. Jeżeli chodzi o Samsunga, to tu mamy matrycę VA o rozdzielczości takiej samej, bo 2560 na 1440 pikseli. Jeżeli chodzi o czas reakcji, to do 1 milisekundy i odświeżanie 240 Hz. Same złącza to dwa USB, ale jest też złącze Ethernet. Ale ktoś zapyta, po co złącze Ethernet? No nie tylko Ethernet, ale też Wi-Fi, bo wystarczy zrobić klik specjalnym pilotem i wchodzimy do Tizena, czyli do oprogramowania Samsunga i możemy używać jak telewizora tego monitora, na przykład oglądając Disneya, wszystko bez komputera. Papier przyjmie praktycznie wszystko, tak samo jak karton pudełka monitora, ale jakie są praktyczne różnice i gdzie jest nasze 2000 zł?
2000 to mniej więcej tyle, ile mi zniknęło podczas komunii. Ale co to oznacza w przypadku tych monitorów? No, tak jak Piotrek zauważył, są znacznie bardziej masywne i to nie bez powodu. Przede wszystkim mamy tutaj ukryte znacznie mocniejsze podświetlenie. Obydwa te monitory są zdolne wyświetlić HDR w takiej już faktycznej dobrej jakości. Mówimy tu o jasności powyżej 600 nitów. Taka jasność przekłada się na znacznie lepsze wrażenia w grach, filmach oraz generalnie wszystkim, co wykorzystuje HDR. Ale HDR to nie tylko jasność, to również nasycenie kolorów i głębia ich generalnie prezentacji. I w tym przypadku obydwie te matryce są zdolne wyświetlić znacznie więcej kolorów niż miało to miejsce w przypadku poprzednio pokazanych monitorów. Jeżeli mówimy o tym oto tutaj Predatorze, to realnie rzecz biorąc jest to monitor zdolny do pracy w gamucie Adobe RGB, czyli możemy na nim za dnia pracować, a w nocy sobie gamingować. Samsung w tej kwestii wypada również wyśmienicie, może minimalnie gorzej, generalnie jest bardziej nastawiony na jakość filmową, czy mam tutaj pełne pokrycie DCI-P3, a tutaj bardziej w stronę tego Adobe RGB. Podsumowując, świetny monitor do grania lub filmów, a tutaj świetny monitor do pracy i grania.
Kolejną istotną cechą, do której dopłacamy, jest to, o czym już wspomnieliśmy przy okazji omawiania specyfikacji, czyli odświeżanie. W tym przypadku Samsunga 240 Hz i 240 również w przypadku Predatora, chociaż tutaj producent pozwala to odświeżanie podbić do 270 Hz, co oczywiście przekłada się również na większą płynność i mniejsze rozmycie obrazu w ruchu. Co jest jednak szczególnie istotne, to obydwa te monitory wraz ze wzrostem odświeżania również zadbały o odpowiednie obniżenie czasu reakcji pikseli. Zatem nie są to puste herce, a te monitory faktycznie oferują bardzo czysty obraz w ruchu. Nieco lepszy, bardziej klarowny obraz w przypadku matrycy IPS oczywiście, niż w przypadku matrycy VA zakrzywionego Samsunga. Chociaż generalnie na obydwu gra się bardzo przyjemnie również w gry kompetytywne. Więcej znaczących różnic nie ma, ale te dwie niepozornie wymienione są tak naprawdę bardzo istotne. Jeżeli lubicie grać w gry przygodowe, single player, gdzie macie naprawdę wypasioną kartę graficzną i chcecie wykorzystać wszystko, co się da, każde ustawienia i jeszcze potencjał wysokiego odświeżania tych monitorów, no to właśnie do monitora warto dopłacić, żeby również uzyskać odpowiednią głębię kolorów, nasycenie, jasność i cieszyć się grą w pełnej jej jakości. Przypominam moją złotą zasadę. Monitor powinien kosztować nie mniej niż połowa ceny karty graficznej. Wszystko już wiecie, także powiedzcie mi tak naprawdę, czy dopłacilibyście do takiego droższego monitora?
A mnie interesuje inna kwestia. Team zakrzywiony czy team płaski ekran? Piszcie w komentarzach, zobaczymy, kto jest zwolennikiem jakiej opcji. My się żegnamy, widzimy się za tydzień. Pamiętajcie jeszcze o lajku dla zasięgu. Na razie, trzymajcie się, hej!
Cześć.
A jeżeli potrzebujecie jakiejś dodatkowej rady dotyczącej monitora, Discord, tam chłopaki doradzają.